Drodzy Państwo, zapraszam serdecznie na platformę AgrarLex. Jest to bowiem nowy produkt Polskiego Wydawnictwa Rolniczego, który jest wydawcą Top Agrar Polska i Tygodnika Poradnika Rolniczego, oczywiście wielu innych tytułów. AgrarLex to serwis internetowy pod adresem agrarlex.pl i na nim znajdziecie przede wszystkim bardzo dużo odpowiedzi na wiele pytań, które zadają rolnicy i domownicy. Co ze szkodami łowieckimi, co z VAT-em, jakie mogą być ewentualnie problemy w rodzinie, jak je rozwiązać. Szkody łowieckie. Potocznie posługujemy się pojęciem szkody łowieckie, co nie oddaje całej istoty problemu. Zwierząt łownych mamy kilkadziesiąt gatunków, jednak tylko 5 z nich, łoś, sarna, jeleń, daniel i dzik, wyrządzają szkody łowieckie. Pytacie, czy rolnik może wygonić myśliwych ze swojego pola? Czytajcie w AgrarLex, jak może zmienić się sytuacja w tym zakresie, gdy w bieżącym roku pojawi się nowy podział obszaru kraju na obwody łowieckie. Niektóre koła łowieckie po systematycznych zgłoszeniach szkód rolników odmawiają wam kolejnych oględzin, twierdząc, że wykonuje się je tylko raz. Kto ma rację? Pytają rolnicy redakcji AgrarLex. Albo i taki przypadek. Ostatnio na moim polu z oziminą zobaczyłem kilka lisów, pisze rolnik. Okazało się, że żerowały na wnętrznościach zwierzyny, którą ubili myśliwi. Szkody w uprawie były znikome, ale bulwersuje mnie fakt, że patrochy leżały niezakopane. Czy nie taki obowiązek ma myśliwy? To kolejne wasze pytanie. Odpowiedzi na te i inne problemy znajdziesz w AgrarLex, zakładka Szkody łowieckie. Przyda się przypomnienie AgrarLex o klasyfikacji odpadów i śmieci. Nie każdy odpad podlega recyklingowi, nie każdy śmieć jest odpadem. Jest też i inny problem środowiskowy – woda. Jak zdyscyplinować spółkę wodną, by, skoro pobiera pieniądze, wywiązywała się z czyszczenia rowów? A może rozwiązać spółkę ze starymi, opieszałymi władzami, a powołać nową? Czytaj w AgrarLex, zakładka Środowisko, nawożenie, woda. Prawo budowlane. Dotychczas rolnicy zamierzający rozbudować obiekty inwentarskie na swych terenach bardzo często skarżyli się na nieprzychylność sąsiadów, zwłaszcza nowych, którzy z miasta przeprowadzili się na wieś. AgrarLex informuje, jakie zmiany wprowadza nowelizacja prawa budowlanego. Fotowoltaika. Kiedyś tematem były wiatraki, a teraz fotowoltaika. Olbrzymie zainteresowanie fotowoltaiką, w tym budowa takich obiektów na wydzierżawionym od rolników gruncie, rodzi nowe problemy. Jak zabezpieczyć swoje interesy, wydzierżawiając grunt pod fotowoltaikę? Rolnik pyta AgrarLex. Rok temu podpisałem z firmą fotowoltaiczną poświadczoną notarialnie umowę o wynajem gruntu pod panele. Teraz przyznano mi emeryturę. By dostać jej całą kwotę, nie mogę dzierżawić gruntu firmie fotowoltaicznej. Czy mogę wydzierżawić ziemię komuś z rodziny?
Oto pytania, które na kanwie ostatnich rolniczych protestów spłynęły do redakcji AgrarLex. Czy zastanawiałeś się, jakie masz prawo do protestu jako rolnik? Jakie akty prawne chronią moje prawo obywatelskie do wyrażania publicznie niezadowolenia? Kiedy policja może wkroczyć do akcji? Kiedy może spałować rolników? Odpowiedzi znajdziesz w zakładce Policja, protest, strajk. Prawo w gospodarstwie. Każdy rolnik ma do czynienia z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, starając się o dopłaty, realizując jakiś program. Czy wiesz, że zmienione przepisy w prawie administracyjnym dają Ci większą szansę na odwołanie, gdy nie zgadzasz się ze stanowiskiem agencji? Te możliwości poznasz dzięki informacjom AgrarLex. Maszyna i paliwa. Czy wiesz, jakie są przepisy korzystania z dróg dojazdowych do pól? Jak wygląda możliwość wjazdu ciężkim sprzętem na takie drogi, jeżeli nie ma odpowiedniego znaku z ograniczeniem wagowym? Czy gmina może rolnika pociągnąć do odpowiedzialności za nieumyślne uszkodzenia, które powstają podczas przejazdu maszynami i co w momencie, kiedy taki znak jest? A to jedyna droga dojazdowa do pola, gdy trzeba odebrać buraki czy dowieźć sporadycznie wapno? Odpowiedzi znajdziesz w serwisie AgrarLex. Na koniec prawo rodzinne, kłopoty rodzinne rolników. Pytanie 40-latka. Przejmuję gospodarstwo po moim ojcu, który za rok wybiera się na emeryturę. Dwie moje starsze siostry nie chcą zostać na wsi. Wyprowadziły się do miasta, rodzice, jak mówią, spłacili je, kupując im po mieszkaniu. Czy w przyszłości będę musiał jeszcze coś odpalić siostrom za przejęcie ojcowizny? Jak mam się zabezpieczyć, by mnie po śmierci rodziców siostry nie ścigały finansowo? Pyta młody rolnik. Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w serwisie AgrarLex. Tego rodzaju tematyka jest do Waszej dyspozycji. Liczę na to, że będziecie też Państwo zadawać aktywnie pytania do AgrarLex. Można zadawać te pytania bezpośrednio ze strony internetowej agrarlex.pl. Zapraszam zatem serdecznie na AgrarLex. Piotr Łuczak. Serwis AgrarLex współpracuje blisko z Wielkopolską Izbą Rolniczą. Publikujemy m.in. teksty prawne mecenasa Wojciecha Lignowskiego.